Witam Was wszystkich. Razem z Sokiem znajdujemy się na pływalni numer dwa w Łomży na pierwszym maratonie pływackim organizowanym przez MOSiR. A postaramy się Wam przekazać emocje i atmosferę, jaka tutaj panuje. Jak widać za mną maraton trwa na całego.
Panie marszałku, jak się pływało?
Napływało się doskonale, e, może trochę dużo ludzi, bo po kilka osób na jednym torze, także trochę zawadzaliśmy się nogami czy rękoma, ale, ale było generalnie super, bardzo szybko ten czas. Ja czterdzieści pięć minut bie-, e, płynąłem, to, to, to po prostu szybciutko mi ten czas przeminął i, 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 i myślę, że to jest bardzo dobra impreza. Impreza, która przyciąga mnóstwo, e, ludzi na, na łomżyńskie baseny. I teraz cieszę się, że daliśmy pieniądze z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podlaskiego na budowę tego basenu, na remont, e, starego basenu, bo sądząc po liczbie ludzi, która przychodzi, która się cieszy z wody, która, e, uczestniczy w takich przedsięwzięciach jak ten maraton, to powiem szczerze, że warto było. Było mnóstwo ludzi w wodzie. E, ja powiem szczerze, że ja tego tak nie traktuję tak bardzo sportowo, bardziej rekreacyjnie. E, pamiętajcie Państwo, że pływanie, e, i, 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 i biegi to jest najlepszy sposób do schudnięcia, oczywiście plus dieta.
W tym momencie pływamy dokładnie czterdzieści, pięćdziesiąt jeden minut, przy czym Rafał Piwoński najlepiej na razie płynie i przypłynął prawie dwa tysiące czterysta metrów. Zostało mu jeszcze do pokonania pięćdziesiąt metrów i to jest póki co najlepszy wynik.
Jeszcze nie skończyliśmy. Póki co mamy jeszcze godzinę, dwie godziny, godzinę i czterdzieści pięć minut. Mamy już tysiąc kilometrów, także już mamy przekroczoną naszą magiczną cyfrę. Mam nadzieję, że jeszcze troszeczkę dopłyniemy, bo tu patrzę, że coraz bardziej ambitnie na torach są po sześć osób nawet po, po, po wrzucane, wrzucane ekipy. Tu P G jeden pływa. Drużynowe tu już zaczynają być rozgryweczki. Drużyn mieliśmy dziewiętnaście, które będą w klasyfikacji. W związku z tym jest duża rywalizacja. Młodzieżowe Towarzystwo Spo-, Sportowe z Zambrowa przyjechało do nas i dwadzieścia cztery godziny obstawiło, obstawiło tutaj jakby sztafetę i dali sobie cel ponad sto kilometrów wypływać. Nie wiem jeszcze w którym momencie jeszcze ile mają, bo cały czas pływają. Także ambitnie podeszli co, co niektórzy drużynowo, także mamy pana, który ma trzydzieści kilometrów i dwieście pięćdziesiąt metrów przepłyniętych, pływał piętnaście godzin z dwudziestu czterech, także daje to trochę do myślenia. I powiem uczciwie, jest to nasz pan ratownik, który u nas pracuje w Mosirze, tak, tutaj na pływalni numer dwa. Jestem po prostu pełen szacun.
Jesteśmy z Łomży, z publicznego gimnazjum numer jeden. Mieszkamy po sąsiedzku. <laughs> Funkcjonujemy tutaj na basenie. Jest bardzo miła atmosfera. Zawodnicy, uczniowie publicznego gimnazjum numer jeden przygotowują się do każdych zawodów pływackich. Z przyjemnością biorą zawodnicy udział. Teraz cieszy nas, że właśnie jest to maraton, maraton całodobowy.
Startowaliśmy wczoraj, nasi uczniowie też startują dzisiaj.
Właśnie atmosfera na dzisiejszym maratonie?
Znaczy ja myślę, że tak, bo my wczoraj byliśmy na zawodach, wróciliśmy, tak ja troszeczkę jestem dzisiaj zmęczony, ale powiem chyba, że odre, odstresowanie nastąpiło podczas pływania. Duża frajda, duża radocha.
Czyli to jest, poleca pan to jako środek po prostu na odstresowanie?
Ja myślę, że tak, na pewno jest to powiedzmy przy takim ciężkim tygodniu pracy, jak jest, to przyjście na pływanie, powiedzmy dwie godziny popływania daje mi taki pewien, pewien luz, jak również przemyślenie tego, co się zrobiło w, w tym ty, w, w tygodniu, który powiedzmy minął.
Można powiedzieć, jaki jest twój wynik w tym maratonie?
E, osiem razy po pół godziny.
I pływacie drużynowo, tak?
Tak, dokładnie.
A dobra, a ciekawi mnie, ile czasu zajmuje takie przygotowanie do maratonu? To jest w końcu dwadzieścia cztery godziny non-stop.
O maratonie dowiedzieliśmy się w sumie tydzień przed, także przez ten ostatni tydzień tam na treningach trochę się przygotowywaliśmy i to tyle.
Cały tydzień wytrwale trenowaliście, żeby dziś osiągnąć takie wyniki.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie.
Gratuluję i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Chcielibyśmy się dowiedzieć, jak przebiega ta impreza, czy się cieszy powodzeniem?
Cieszę się powodzeniem. Cały czas jest mnóstwo ludzi również tutaj na tej widowni, bo byłam tu też w nocy, żeby zobaczyć właśnie, jak to wygląda. No jest fantastyczna sprawa. Mnóstwo ludzi wyszło z domu, mnóstwo ludzi bierze udział w tym maratonie. Jestem przekonana, że przyczyni się to do takiej większej aktywności, choć na co dzień sporo tutaj osób, mieszkańców Łomży i nie tylko przychodzi, ale myślę, że po tym maratonie będzie jeszcze więcej, bo już w ostatnich dniach przed maratonem było widać taką wzmożoną aktywność pewnie tych, którzy tutaj dzisiaj i wczoraj pływają. W każdym razie fantastyczna impreza, świetny pomysł. No, bardzo się cieszę, że to jest.
Z tego co wiem, pływacie jako drużyna.
Mhm.
A można powiedzieć, jakie macie wyniki wczoraj i dzisiaj?
Y, Mamy zamiar zrobić sto kilometrów y, i pływa się trochę ciężko, bo y, dwadzieścia cztery godziny już prawie jesteśmy na basenie i musieliśmy spać na basenie, tak więc
No to jesteście, jesteście bardzo uparci w dążeniu do celu.
tak.
A możesz powiedzieć, ilu was jest w drużynie? Ile osób?
Y, około dziesięciu osób.
No to tak wychodzi po dziesięć kilometrów na każdego, co?
Tak, tak. Robimy trochę więcej.
Publiczne Gimnazjum numer jeden w Łomży.
A jak długo już pływacie?
Ja od wczoraj pływam, pół godziny, z przerwą znowu pół godziny i dzisiaj pół godziny. A ja tylko dzisiaj. czterdzieści minut.
A jakie już dystanse pokonane?
Wczoraj sto dwadzieścia długości, dzisiaj czterdzieści cztery. A ja tysiąc trzysta metrów, czyli pięćdziesiąt długości.
Można powiedzieć, na jakim dystansie jesteś zadeklarowany?
Ja będę pływał cztery godziny, także nie jestem w stanie powiedzieć, ile, ile zdążę przepłynąć w tym czasie, ale liczę tak na około dziewięć kilometrów.
A cztery godziny to jest całkiem sporo, nie? A jaki jest twój najlepszy wynik?
No, ja tak pływam bardziej rekreacyjnie, także
Rekreacyjnie, czyli traktujesz to bardziej jako zabawę niż konkurencję.
oczywiście.
Dobra, a powiedz nam jeszcze, y, pływasz indywidualnie czy może grupowo?
Nie, pływam jako specjalizacja pływania z Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości.
Y, Porozmawiamy teraz z, ze studentką piątego roku wychowania fizycznego. I tutaj nasze pytanie, dla kogo pływanie, a kto powinien uważać?
Generalnie uważam, że pływanie jest e, dobre dla każdego. Obecnie też mówię o sobie, ponieważ jestem w ciąży, więc jak najbardziej polecam wszystkim przyszłym mamom. E, Pytanie, dla kogo nie, tak? Myślę, że ze względu na to, że woda ma działanie masujące i bardzo dobrze wpływa na kręgosłup, każdy powinien, nie powinien unikać, może nikt nie powinien unikać tego sportu, ale wiadomo, że przy takim wyczynowym pływaniu, no na przykład jak tutaj jest maraton, jest to jednak jakiś duży wysiłek, to osoby z jakimiś uraz- urazami stawów kolanowych, na przykład moim zdaniem żabki powinny unikać. Też tutaj mówię z doświadczenia, ze względu, że sama mam mały problem z, ko- z kolanami i przy tym prawidłowym ruchu nóg jednak te kolana są po części obciążone. Ech, aczkolwiek
A, a inne, a inne style, jak to, jak to się ma?
jednak e, można to elimin- wszelkie urazy można eliminować innymi stylami, chociażby na grzbiecie. No, tutaj po- w ogóle w pływaniu po- jest spowodowana taka typowa elongacja kręgosłupa, czyli maksymalne wydłużenie, więc y, jak najbardziej jest kręgosłup odciążony. Wszelkie stawy jednak są przy tym ruchu, przy tych ruchach pływackich wzmacniane, bo pracują bardzo szeroko e, mięśnie i uważam, że moim zdaniem ogólnie
Więcej za niż przeciw.
oczy jak najbardziej.
Polecamy pływanie. Powiesz nam, komu kibicujesz?
Tak, Dominikowi?
Bardzo mu kibicujesz?
Tak, bardzo, bardzo, bardzo!
Na pewno pobije swój rekord.
Mam nadzieję.
Mamy już za sobą pierwsze przepłynięcia naszych maluszków. Nie ukrywam, że nasz skarb dwulatek.